Explorer firmy Montblanc jest przez wielu uważany za najlepszego klona Aventusa. Niektórzy na, na forach i na, w różnych opiniach pisali, że są to perfumy od siebie nie do odróżnienia czasami nawet, a szczególnie w powietrzu. No co do tego, to może zaraz. A czym, ki, czym jest Aventus? Jeśli jeszcze jakimś cudem o Aventusie nie słyszałeś, nie słyszałaś, to są, są to perfumy, które powstały w dwa tysiące dziesiątym roku. Obecnie wydaje mi się, że są bardzo popularne, nie, nie tyle wydaje mi się, no to co można to stwierdzić też przez to, że już są, są to perfumy, których klimat kopiuje się nawet w perfumeriach mainstreamowych, także w Douglasie czy w Sephorze możemy śmiało znaleźć również perfumy inspirowane Aventusem. Um, hype na te perfumy zaczął się, nie wiem, około dwa tysiące szesnastego roku, piętnastego, z tego co pamiętam. Um, no, już wtedy pamiętam, że dzieliły one ludzi, miały wielkie grono zwolenników, jak i wielkie grono ich przeciwników, e, którzy uważali te perfumy za absolutnie nic specjalnego. Um, no ale co? Um, Co, co można powiedzieć na pewno o Aventusie, to batche, um, czyli numery seryjne, numery serii, numery partii. Um, jest z tym trochę paranoja, wydaje mi się, bo um, chodzi o to, że jest, można znaleźć na forach różnych, na Base Notes albo na Fragrantice, jest nawet jakiś taki wielki plik, ogromny spis wszystkich batchy Aventusa i one są po kolei opisane, są oceniane, ten jest najlepszy, ten jest najgorszy, ten ma, ten, w tym wyczuwa się trochę więcej porzeczki, w tym trochę więcej ananasa, w tym trochę więcej dymu. E, także paranoja, wydaje mi się, że ludzie zamiast cieszyć się zapachem, doszukują się e, nie wiadomo czego i polują na te wszystkie vintage formulacje. Także no cóż, no, te stare batche, nie wiem, na dwa tysiące czternaście, nie mówiąc o, już o tych początkowych, bo wiem, że te jedenaście, dwanaście, trzynaście są kosmicznie drogie, ale te, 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 te w ogóle te batche sprzed kilku lat są, naprawdę osiągają takie ceny, że to jest e, szokujące. Em, no, tym bardziej, że nowe batche Aventusa głównie z tego, co mi się wydaje, z tego, co słyszałem, bo nie znam wszystkich <laughs> oczywiście, bo, bo nie, e, bo nie jestem szalony, ale są raczej bardziej owocowe, te starsze były bardziej męskie, bardziej dymne. No nie wiem, no może, może kiedyś się skuszę na jakąś próbkę i w ogóle kiedyś będzie mi dane poznać jakiegoś starego Aventusa, bo dostanie tego graniczy z cudem. E, Miałem, miałem batch z dwa tysiące szesnastego roku, miałem z dwa tysiące siedemnastego, aktualnie używam dwa tysiące dziewiętnastego i Szczerze nie było między nimi ogromnych różnic. Może jakbym ręka w rękę je testował, może coś bym wyczuł, ale naprawdę czuć, że to po prostu, czuć, że to te, te same perfumy. No, nie zmieniły się one drastycznie. I plus, plus ludzie opisują, że starsze bacze, bacze miały świetną trwałość, świetną projekcję, a te nowe to woda. Um, no nie wiem, na mnie, na mnie żaden batch nie był jakoś kosmicznie trwały ani projektujący. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że jest też pełno, naprawdę pełno klonów Aventusa i miałem do czynienia z wieloma, naprawdę wieloma, z arabskimi klonami, z naszymi klonami, takimi bardziej ogólnodostępnymi i jedne są lepsze, jedne są gorsze, ale żaden szczerze wydaje mi się nie może się równać Aventusowi i nie mam tu na myśli trwałości i projekcji, bo to, to nie wiem, klony przewyższają często Aventusa, jeśli chodzi o to, według wydaje mi się. Ale sama jakość, naprawdę w Aventusie czuć, czuć jakość. Nie twierdzę, że są to perfumy warte swoich pieniędzy, no absolutnie nawet nie o to chodzi, jest to też kwestia subiektywna, no. Um, produkcja perfum kosztuje niewiele pieniędzy, szczególnie na taką skalę, także no jest to bardzo dużo, ale no szczerze nie, nie poznałem klona, który dorównywałby jakościowo Aventusowi i który podobałby mi się tak bardzo jak Aventus. Także nagadałem się, a teraz czas na jakąś mini, może nie mini, po prostu recenzję porównawczą obu tych zapachów, czyli Creeda Aventusa i Montblanc Explorer. Zapraszam. Zacznę od protoplasty, czyli od Aventusa. Dodam, że miałem tutaj, moje doświadczenia bazuje na wersjach dwa tysiące szesnastego, siedemnastego i dziewiętnastego roku, tak tylko zaznaczam. Otwarcie niezależnie od roku produkcji jest naprawdę naturalne, jest przepiękne. Wyczuć możemy cytrusy i owoce, między innymi jest to jabłko, jest to ananas, czasami również odrobina czarnej porzeczki. Mimo tej owocowości, nie wiem jak to, jak to ktoś to słyszy, mógłby powiedzieć, że to unisex, ale szczerze według mnie pachnie on zdecydowanie, zdecydowanie męsko i to czuć. Czu, czuć to, że jest on skierowany do mężczyzn, bo poza owocami mamy tutaj wyraźnie wyczuwalne drewno, mamy birch tar, czyli brzozę, dziegieć brzozowy, zwał jak zwał. Jest to zapach, jest to nuta, która daje takie skórzano-dymne niuanse. Mamy tutaj również mech dębowy, którego jest naprawdę dużo i daje on takie leśno, może ziemiste nieco nuty. Odrobina paczuli, przez te nuty Aventus może kojarzyć się odrobinę tak retro, nieco jak oldschoolowe męskie klasyczne perfumy.
Wydaje mi się, że w tle jeszcze mamy odrobinę wanilii. Całość jest, całość jest taka naprawdę gładka, jest, pachnie, pachnie naprawdę, naprawdę drogo, pachnie bogato, pachnie ekskluzywnie. Jeśli chodzi o serce Aventusa, w sercu, serce to jest, wydaje mi się, głównie jest taki wyjątkowo słodki, akurat w przypadku tych perfum, tych baczy Aventusa, które testowałem, jest to słodki ananas, cytryna, brzoza, dymna brzoza, drewno, które jest takie suche i wytrawne i mech. Do tego, tak jak wspominałem wcześniej, jest szczypta, naprawdę szczypta wanilii. Całość kojarzy mi się nieco z cytrynowymi cukierkami pudrowymi. <laughs> Gdyż no, do tego mamy odrobinę takiego ciepłego, może właśnie nieco pudrowego piżma. E, Ogólnie jest, jest super. Ja naprawdę Aventusa bardzo lubię, jest, w bazie jest naprawdę super. W sercu jest naprawdę super, ale w bazie, w bazie też jest dobrze, jest podobnie, poza tym, że nie mamy oczywiście owoców, które się wyciszają, no jak to owoce, albo no, no jak nie, jak nie wyciszają się całkowicie, to na pewno nie są aż tak wyraźne jak na początku. Zostajemy z nieco ziemistym mchem, skórzaną brzozą i piżmem. Bez względu na etap rozwoju tych perfum na skórze cały czas jest naprawdę głęboko, tak, <laughs> głęboko, dziwne określenie na zapach perfum, ale no tak gładko, tak bogato, no bogato to lepsze określenie. <laughs> I szczerze uważam, że nie są to wcale tak łatwe perfumy, jak wiele osób mówi. Nie są to perfumy tak przyjazne w odbiorze i owszem, są bardzo uniwersalne, nadadzą się na każdą porę roku, na każdą okazję, ale z pewnością nie są to perfumy, które spodobają się każdemu. Um, ale jedno jest pewne, wydaje mi się, że zwracają uwagę otoczenia, a przynajmniej kiedyś zwracały, jak nie były aż tak popularne bo i namiętnie klonowane, no to były to perfumy, za które dostałem w życiu chyba najwięcej komplementów i jedne z niewielu, za które w ogóle dostałem jakieś komplementy. Także no, zwracały na siebie uwagę zdecydowanie. Trwałość na mnie to około sześć do ośmiu godzin. Jest to wartość naprawdę uśredniona, bo Aventus potrafi być kapryśny. Raz trwałość wynosi kilka godzin, raz kilkanaście, naprawdę nie wiadomo, od czego to zależy. Po prostu jest humorzasty, no. Projekcja jest średnia, czasami do wysokiej. Zdarzało mi się, raz właściwie zdarzyło mi się dostać od niego komplement po ośmiu godzinach na skórze, a dodam tylko, że był on w całkiem wyraźnej odległości od komplementującego, także no to było, to było coś. I była to wersja z dwa tysiące szesnastego roku, ale nie sądzę, aby to miało jakieś, jakieś znaczenie. Może ma, może nie ma, nieważne. Explorer teraz. I Explorer to perfumy wyraźnie inspirowane Aventusem, chociaż według mnie zdecydowanie nie jest to kopia jeden do jednego. Um, absolutnie nie jest to kopia jeden do jednego. Otwarcie tych perfum jest zdecydowanie mniej naturalne, jest bardziej drażniące, jest drażniące, nie bardziej, jest po prostu drażniące, jest syntetyczne. Na szczęście trwa to naprawdę chwilę, kilka sekund, może do minuty maksymalnie.
To, co czujemy, to cytrusy, takie ostre, um, kojarzące się nieco z proszkiem do prania, z taką czystością proszku do prania. Najprawdopodobniej jest to bergamotka, stąd wnioskuję. Do tego mamy odrobinę czarnej porzeczki, chociaż zdecydowanie bardziej syntetycznej niż w Aventusie. Mamy dużo drewna, suchego drewna, wetywerii, która daje do takiej ziemistości i taką musującą, przyprawową, świeżą nutę. Prawdopodobnie jest to zasługa Akigalawood, które jest w nutach, jest w spisie nut. Akigalawood to jest frakcja olejku paczulowego, który jest, paczula ta jest pozbawiona brudnych, ziemistych nut i zostaje sama taka spicy, świeża paczula. Olejek ten no, no pachnie świeżo, drzewnie, pikantnie, tak pieprzowo, musująco. Naprawdę jest to fajna rzecz. Ponadto jest tu nieco metalicznie, w sensie nie w Akigalawood, tylko w Explorerze. Przez tą metaliczność może się odrobinę kojarzyć bardziej z Diorem Sauvage niż z Aventusem. Albo jak połączenie tych dwóch zapachów, może, może tak bardziej. Najprawdopodobniej jest to zasługa ambroxanu, czyli molekuły mającej imitować zapach ambry. Chociaż miałem do czynienia z czystym ambroksanem, jest to raczej zapach ciepły, nieco słony, mineralny, ale ciepły. Ale w perfumach wydaje mi się, jeśli jest on zawarty, wydaje mi się, że z pozostałymi nutami jakoś, nie wiem, sprawia wrażenie, odbieram go jako taki mocny, słony i metaliczny, bardzo mocno dyfuzyjny zapach. No ale nieważne, nieważne, nie o ambroksanie teraz. Jest żywo, nowocześnie, całkiem agresywnie i całkiem mocno. Serce to nadal suche i nieco ziemiste drewno połączone z metalicznym, słonym, bergamotkowo-ambroksanowym akordem. Do tego jakby nieco, tak naprawdę nieco odrobina czarnej porzeczki i chłodnego, czystego piżma. I to by było na tyle, bo bazy jako takiej nie ma w tych perfumach. Po prostu serce się wycisza i w końcu perfumy znikają. Trwałość jest przyzwoita, uśredniając myślę cztery do sześciu godzin, bo również perfumy te bywają nieco kapryśne, podobnie jak Aventus. Raz siedzi na skórze osiem godzin, raz cztery, nie ma reguły. Naprawdę nie ma reguły. Projekcja jest stonowana maksymalnie do średniej, często łagodna. I jeśli chodzi o bezpośrednie porównanie tych perfum z Aventusem, znaczy ogólnie tych perfum, które dzisiaj recenzowałem, klimat jest podobny, zapachy nieco też, z wyszczególnieniem na to nieco, nie są to klony jeden do jeden, przynajmniej dla mnie. Aventus jest gładszy, jest bogatszy, jest bardziej naturalny. Po prostu pachnie lepiej i pachnie drożej. I Montblanc jest nowocześniejszy, nie czuć takich oldschoolowych, dziadkowych może nieco nut. Jest żywszy, jest bardziej molekularny. Czuć, że są to perfumy tańsze, czuć, że są to perfumy prostsze.
I tu pojawia się pytanie, czy to na pewno źle. Uważam, że nie. Uważam Explorera za naprawdę, naprawdę dobre pachnidło na co dzień. Jest niesamowicie uniwersalny zapach, pachnie bardzo przyjemnie i uważam, że są to świetne perfumy dla kogoś, kto nie jest perfumomaniakiem, jak na przykład ja, i nie ma pięćdziesięciu flakonów perfum na każdą okazję, tylko chce mieć jedno lub kilka pachnideł. I w takim przypadku Explorer może okazać się strzałem w dziesiątkę. Jeśli jesteś jedną z takich osób, to naprawdę weź Explorera pod uwagę. Naprawdę weź. Aventus z kolei jest wyraźnie droższy i nie tylko pod, pod względem ceny, ale również i zapachu. Nada się nieco bardziej na specjalne okazje, albo i na co dzień, jeśli srasz pieniędzmi, albo coś. <laughs> Ale no dobra, nie, nie będę komentował ceny. A może będę, bo obecnie cena Aventusa jest kosmiczna i jest ogromna i uważam, że jest nieadekwatna do tego, co Aventus oferuje. I poza tym zmniejszyli jeszcze jakiś czas temu flakon ze stu dwudziestu do stu mililitrów i z tego co wiem, to nie zmienili ceny albo jeszcze ją podnieśli. W każdym razie sto mililitrów Aventusa kosztuje około tysiąc sto złotych w oficjalnej dystrybucji. Świetnie. I ja szczerze uwielbiam te perfumy. Naprawdę uwielbiam Aventusa, ale bez przesady. Na szczęście, jeśli jesteś członkiem grup na, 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 na Facebooku, jakichś perfumowych grup, może for dyskusyjnych, to czasami, czasami albo nawet całkiem często zdarzają się rozbiórki dużych flakonów, takich karafek po pięć, pięćset mililitrów i da się go wyrwać za około pięć złotych za mililitr. I to nadal całkiem sporo, zdaję sobie z tego sprawę, ale jednak dużo korzystniej. No nie jest to dla ludzi, którzy muszą mieć flakon perfum i nie lubią odlewek, no ale no cóż, no coś za coś, tak? E, uważam, że taka cena za Aventusa jest jak najbardziej odpowiednia. No i co, już e, kończąc, e, wybór należy do Was, oczywiście. Zachęcam do przetestowania tych, do przetestowania tych perfum ręka w rękę, bo wcale wydaje mi się, że nie są aż tak podobne, jak ludzie mówią, a przynajmniej według mnie. Tyle ode mnie. Zachęcam Was do komentowania i wyrażania swoich opinii. I żegnam się z Wami. Pa, pa.